Po tych trzech meczach mamy 5 punktów. Przed sezonem zakładaliśmy, że tyle będziemy mieć. Czy baliśmy się o taki dorobek punktowy? Tym bardziej, że graliśmy z mistrzem Polski, graliśmy z Lechią Gdańsk, graliśmy ze Śląskiem Wrocław.
Na pewno my w każdym meczu chcemy grać o komplet punktów, więc w każdym meczu walczyliśmy o 3 punkty. Uważam, że w każdym z tych meczy byliśmy zespołem dominującym i lepszym. Szkoda, że się nie udało. No ale jak powiedziałem wcześniej, graliśmy na dwóch ciężkich terenach, no i zdobycz punktowa na pewno tam cieszy.
Czy się spodziewaliśmy? No nikt się pewnie nie spodziewał, bo naprawdę punktowaliśmy, wygraliśmy pierwszy mecz na Lechu Poznań. Później mogliśmy wygrać, byliśmy bardzo, bardzo blisko zwycięstwa ze Śląskiem Wrocław i gdybyśmy dopisali 3 punkty, nikt nie miałby do nikogo pretensji, bo tak powinno być, uważam, a no trudno, tak, mamy 5 punktów, jesteśmy zadowoleni i chcemy w sobotę za wszelką cenę zdobyć kolejny komplet punktów.
Przed nami teoretycznie słabszy przeciwnik, Górnik Łęczna. To będzie mecz prawdy dla nas, taki pokazujący naszą siłę, no bo tak jak mówisz, dominujemy, będziemy faworytem tego spotkania, gramy u siebie, no i należałoby chyba to zdecydowanie wygrać.
To tylko teoretycznie słabszy przeciwnik, bo też zdobywa punkty, tak? I my będziemy chcieli wykorzystać atut własnego boiska. Mam nadzieję, że kibice też nam troszeczkę w tym pomogą. Naszym celem na sobotę są 3 punkty.
To na pewno będziemy przede wszystkim faworytem tego spotkania. Ja wierzę głęboko, że zdobędziemy 3 punkty. Zagramy w końcu na 0 z tyłu, bo taki na pewno nasz cel jest w tym spotkaniu. I strzelić coś z przodu i na pewno mecz wygramy. No jak mówię, fajnie, że mecz jest przed własną publicznością, bo na pewno kibice oczekują tego spotkania i też są ciekawi, jak się zaprezentujemy w tym drugim spotkaniu przed własną publicznością.
Tylko nasza obrona i obrona Ruchu Chorzów grała w identycznym zestawieniu w trzech kolejkach. Zgrywamy się i tak jak mówisz, to idzie w coraz lepszą stronę.
To na pewno z tego, co słyszę, różne opinie, że Pogoń ma bardzo dobrą defensywę. Ja też tak uważam i wszyscy tak uważają, no ale trzeba to potwierdzić w kolejnych spotkaniach i po prostu potwierdzić jeszcze raz, mówię, i zagrać na zero z tyłu.
To dla nas bardzo ważne, że mamy pewność i jesteśmy, można powiedzieć, z każdym meczem coraz bardziej zgrywani, tak? Czujemy się bardzo pewnie. No szkoda, że tracimy bramki, bo w każdym meczu niestety straciliśmy gole, ale nie popełniamy błędów prostych. Te gole można powiedzieć, że były z przypadku, ale też no, <laughs> bardziej troszeczkę z nieuwagi. Mało jest tych błędów i naprawdę wygląda to coraz lepiej.